Witam wszystkich. No bierzemy się za tę pompę. Pierwsze co robimy, to obcinamy kable. Ciach. To jest kabel z jakiegoś tego pływaka. Mhm. Ciach. Mamy obcięte. Teraz tak. Tu obcięte. Tu mamy kabelek do obrania. O. I teraz musimy sobie tu dopasować śrubki. Tak. Tu, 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 tu. Tu, o, to będzie za duże chyba. Ta. A ta za mała. Ta jest chyba większa. O, ta będzie dobra. No. I jedziemy z tematem. Hops. Już jest jedna. Teraz muszę jakiś ten na śrubki tutaj. O, a niech sobie będzie to. Widać, bo tu słońce mi pada. Nie za bardzo widzę, co nagrywam. Jedziemy. Jest. Myślałem, że nie pójdą te śruby, bo takie zardzewiałe, bo to w wodzie leży. Ale na udar nie ma szans, żeby się tutaj... Teraz go pyk, pyk, w czółko, pyk w czółko. I co my tu mamy? Uuu, ładnie, panie. Już widzę tam coś ciekawego. Kondensator. Odcinamy.
Tak. O. Teraz se pójdziemy po śrubokręty. Takie fajne se długie śrubokręty kupiłem na Temu. Warto tam zaglądać. Tanio i, i dobre rzeczy. Nie ma to, żebym chwalił Chińczyka, ale wszystko, co na Allegro jest, to też jest od Chińczyka. Tylko pomijam po prostu pośredników. O! Cyk. Cyk. Już mamy korpusik zdjęty. Tylko teraz jak to zdjąć, panie, tu nie ma żadnej śruby. Hmm? Ciekawe. Może z, z drugiej strony. Teraz musimy tu jeszcze jedne śrubki odkręcić, te tu. Chociaż nie, bo to tu idzie w całości. To trzeba to będę odkręcał. O, panie. Tu trzeba odkręcić, o. Tylko do tego trzeba wziąć przedłużkę jakąś. Bo to w dziurze jest. Hop. A, ta nie wejdzie tu chyba. E, weszła. Weszła. O. Tu, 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 tu. Ega. W czółko, panie. O. Już mamy kawałek metalu. Teraz tak. Czy to się odkręci? Ciekawa sytuacja. Takie zardzewiałe. Jaki to będzie numer? Trzynastka, czternastka. Zobaczymy. Chłopanie, jak dzisiaj wieje. O, muszę tu przerzucić dobroci.
O, panie, panie. O. Hops. No, to jest. Nie chcę tutaj stanąć. O, panie. Mały. A, to, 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 to. To, to, to. Bierzemy następny. Zobaczymy. Ale to, to... Ja nie wiem, czy to się odkręci. Będzie się po prostu kręciło. Ups. O, ty właśnie. To jest. O. Eee, odkręciło się. Sikka la fond, panie. O. Tyle, że nie chce wyjść. Śruba puściła i, i to wszystko. O. Mm. Trzeba to będzie chyba ciąć. Panie. Hmm, hmm, hmm. Kurde, jak gwiżdże dzisiaj. To musimy zdjąć, ale to co to nam da? Mhm. O, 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 o. Próbujemy meselkiem. O, z każdej strony.
A, to jest tak zapieczone, ale tu są śruby. I my te śruby zaraz sobie przetniemy. O! I ona się wtedy rozwali. O! O, woda jeszcze leci. I pyk go w czółko. O panie, ile wody tu jeszcze leci. Właściwie szamba chyba. No, nie chcę pójść przez tę śrubę. Żeby to poszło, to trzeba tą śrubę wyciąć jeszcze. Tak.
Zobaczymy, co nam to da. Nic nam to nie dało. Zobaczymy z drugiej strony, co nam tutaj to da. Tu też jest jakaś śruba. Ja nie ów ząb. Hu, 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 panie. Ciekawa konstrukcja. Tu jest łożysko. Chyba. Tak. Jakby te łożysko rozwalił. Mhm. Jedzie, panie, jedzie. O! Idzie. Hopsa, panie. Mówiłem, że tu jest łożysko. Tak. Fajne. To teraz stojana nie wyjmę, bo on jest razem łączony z tym. Także tniemy, panie. Tu jeszcze jest jakaś śruba.
Spróbujemy ją wykręcić. O, teraz, teraz. Jaki to będzie rozmiar? Coś takiego. O. Zobaczymy, co to da. O. A niby wykręciła się. O. Z drugiej strony też? Nie. Zobaczymy, może pójdzie. O, jeszcze taki nie rozbierałem, panie. O ty. Kurde. No nie, trzeba ciąć tutaj ten. Inaczej nie wyjdzie. Tak. Jeszcze z drugiej strony. Weźmiemy z drugiej strony. O. Hmm. Tu, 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 tu. Tak. Teraz biję tego. O ty. To słabo.
Chodzi, żeby stojan wyszedł. Panie. O. Gdzie drugi śrubokręt, kurde. O, jest. Ops. No. Jedno poszło. Tak, solidna kawał bestii. Panie. Teraz trzeba odbić to drugie. Żeby to drugie wyszło. I właściwie to nie musimy dalej rozbierać. Samo się rozebrało. O. Panie. O. No. Teraz sobie go weźmiemy na tym. Kawał byka, panie. I tu na pewno nie będzie aluminium. Ach, panie. No powiem wam, że się pomyliłem. Niestety aluminium. To była robiona na staro. No ale cóż, no wyjmiemy. Szkoda.
A aluminium też się sprzeda tam. No ważyło tyle. Było takie ciężkawe, że myślałem, że, że ten, że tam będzie miedziucha. E, muszę inne wybijaki wziąć. A może tym? Nie. No cóż, no to bywa i tak, no. Nie może być zawsze malinowo. O, panie, panie. Ale byłem więcej niż przekonany, że, że tam będzie miedziucha. Dobra, włączę się, jak wyjmę to to. No już wyciągnięte. Ważyć tego nie będę, bo to nie wiem, ze dwieście gram może wszystkiego tu jest. Jeszcze tylko utnę tu wirnika. O. To się tu trochę oparło. Nie, tak nie. Tak najlepiej. Bo muszę, bo wezmę tego wirnika do topienia.
Później go wytnę, jak założę nową tarczę, bo to nie sięga mi, a teraz jeszcze mam tą tarczę dużą. No brakuje jakiś kawałeczek. Dobra, na razie go tu postawię, ale on będzie do topienia wycięty. No i jeszcze żeliwko jest. No nie mogę narzekać, ponieważ yy, gdybym kupił to na złomie, no to mógłbym narzekać, bo byłbym stratny. Ale że to jest za całkowitą darmożkę przy tankowaniu, no to co tu narzekać? Była żeś ty, kurde. Te kable są ściśnięte. No fakt, że to, żeby woda nie, nie doszła, ale w takiej uszczelce, że ciężko wyjąć. Także o, takie kwiatki zdarza się i tak. Op, kabelki do korowania później. No cóż, ale nie jestem do tyłu, bo samego żeliwa będzie z dziesięć kilo. No a jeszcze aluminium. Nie jest źle. Ja nie narzekam. Narzekać mógłbym, jakbym kupił to na złomie po trzy złote za kilo, zapłaciłbym ze trzydzieści złotych i na pewno byłbym w plecy. A tak, tylko zysk. Bo nawet po to nie jechałem, tylko przy okazji przy tankowaniu. Także pozdrawiam wszystkich i raz na wozie, raz pod wozem. Pamiętajcie, nie załamywać się. Narka.